Część druga. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. W ostatnim filmie pokazałem Wam, co to jest motocykl, czyli poradnik początkującego posiadacza motocykla i opisałem Wam w miarę dokładnie, co znajduje się tutaj na kierownicy. Wow! Co znajduje się tutaj na kierownicy, w zasadzie z czego składa się motocykl, czyli tam silnik, koła, stopki, e, łańcuch, hamulce i drążki zmiany biegów. A teraz chciałem Wam powiedzieć troszkę o jego eksploatacji. Zacznijmy od najprostszej rzeczy, najważniejszej w zasadzie. Bez paliwa nie pojedziecie, czyli mamy nasz bak. Bak w zależności od motocykla ma różne zabezpieczenia, jeżeli chodzi o otwarcie. No mój ma takie, że o, proszę, tynk, zabezpieczenie złamane. Teraz wkładamy sobie nasz kluczyk tutaj i przekręcamy go w bok. I bak mamy otwarty. Jak widzicie, <laughs> paliwka mam pod korek. Paliwo, to co ważne, nalewamy siedząc na motocyklu lub stawiając go na stopce centralnej. Nie nalewajcie go z boku, bo zawsze z tej strony będzie tworzyła Wam się luka powietrzna i tego paliwa nalejecie mniej. Co ważne, kiedy już siedzicie na motocyklu, przechylacie go do pozycji prostej i nalewacie paliwa, to pistolet zawsze trzymacie, nie kładziecie go do środka i nie wlewacie paliwa. Z tej strony może będzie lepiej ze światłem. Nie wkładacie go do środka i nie naciskacie pistoletu jak w samochodzie. Pistolet Wam odbije, kiedy piana dojdzie, ale może się zdarzyć, że paliwo po prostu przeleje Wam się górą. Mi się to jeszcze nie zdarzyło, ale warto uważać. Ja nalewam paliwa tak, że trzymam sobie pistolet włożony mniej więcej dotąd, czyli tak, żeby miał zanurzony swój, swoją końcówkę tutaj w, już w baku. Wlewam paliwa i ostatnie dolewki robię już dość miarowo, spokojnie, tak jak widzicie, psik, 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 tak żeby nalać w miarę dużo, ale też żeby nie przelać sobie po baku. No szkoda by było pobrudzić motocykl. Kiedy już nalejemy paliwa, nie zamykamy w ten sposób. Musimy zawsze trochę przekręcić kluczyk, docisnąć i o, ciach. I bak jest zamknięty. I mamy full.
Postawmy go na stopce, o której teraz nie będziemy mówić. Chociaż może powiemy właśnie o stopce, tylko odłożymy kluczyk. Teraz tak, nasza stopka boczna. Jej praca, może wsiądę na motocykl jeszcze raz. Jej praca jest taka, że kiedy już jesteśmy na motocyklu, zahamowaliśmy sobie, to może będzie tak ładnie widać, to naszą stopkę piętą ściągamy na dół i stawiamy nasz motocykl bez obaw, nie przewróci się, wiem, że takie wrażenie może być, ale nic się z nim nie stanie. Możemy też postawić motocykl na stopce centralnej, którą tu widzicie, tu. Słoneczko ładnie nam tutaj świeci, z tej strony też ją również widać. Też również. Zobaczcie, mamy naszą stopkę centralną, widzicie? Jest ona duża, brzydka, ale jest bardzo pomocna, jeżeli chodzi o takiego człowieka jak ja, który nie ma swojego garażu, nie ma gdzie postawić na stojaku. Na stopkę centralną stawiamy troszkę trudniej, ponieważ musimy ją nacisnąć nogą, tak o, i jednocześnie ciągnąc nasz, ciągnąc nasz motocykl do tyłu, postawimy go na stopce centralnej. Odłożę teraz telefon i Wam pokażę. O! Tak, udało się. I widzicie, motocykl teraz stoi na stopce centralnej. I stoi równo. Dzięki temu możemy przejść do kolejnego punktu, jakim jest olej. Gdzie się wlewa olej? Olej wlewa się, drodzy, tutaj. A tu macie oczko z waszym poziomem oleju. Jest tutaj troszkę krzywa droga, w sensie krzywy teren, stoi pod lekkim skosem w jedną stronę, więc tego oleju wydawać by się mogło, że jest za dużo. Ale go nie jest. Macie poziom minimum, oznaczony taką kropką tutaj, przepraszam, rozmyło tutaj, i poziom maksimum. I nie wiem, czy wy widzicie, czy mój telefon to oddaje, ale jest tutaj takie małe u góry bąbelek i on jest, w zasadzie poziom oleju jest idealny na tym skosie. To odkręcamy, wlewamy, patrzymy, oczywiście nie lejemy od razu pięciu litrów, patrzymy, ile się podnosi i tak dolewamy oleju przy wymianie, aż będzie go full. Olej kontrolujemy często, jeżeli jeździmy na wysokich obrotach, tak aby uniknąć jakiegoś przytarcia silnika. Kolejna rzecz to jest nasza chłodnica. Dlaczego nas interesuje chłodnica? Otóż chłodnica ma płyn chłodniczy i tak jak Wam mówiłem w poprzedniej części, tu jest kontrolka temperatury. Jeżeli będziecie mieli mało, za mało płynu w chłodnicy, będzie się Wam motocykl przegrzewał. Płyn chłodniczy dolewamy tutaj. Czekajcie, o, czy go widać? Widać korek? Powinno być widać tutaj. Widzicie? To jest korek wlewu. On jest schowany tak, może z drugiej strony pokażę. Ale szatan. Może z tej strony będzie go lepiej widać. Czekajcie. O, tu złapmy ostrość. Ok, niestety nie widzę, ale tu. Tu dolewamy płynu do chłodnicy. W zasadzie wlewamy, kiedy wymieniamy. Nie powinien, nie powinno go ubywać. A zbiorniczek wyrównawczy znajduje się tutaj. Tu. Następna rzecz w naszym motocyklu ważna jest to łańcuch i jego naciąg. Otóż, moi drodzy, łańcuch powinniście zawsze sprawdzać w instrukcji, jaki ma faktyczny naciąg. Czy nie jest za mały, nie jest za duży. W instrukcji obsługi waszego motocykla zawsze będzie to zapisane. I naciąg regulujemy sobie w tym miejscu. Możecie to robić w zaciszu domowym, nie jest potrzebny do tego mechanik. Musicie tylko mieć taką stopkę centralną i kiedy już jest, motocykl jest na stopce, odkręcacie sobie, poluzujecie sobie tą śrubę takim dużym kluczem i możecie przystąpić do regulacji naciągu, który, którego tu widzicie. O, tu są takie ząbki, które pokazują, jak jest naciągnięty, ile jeszcze zostało łańcuchu, tymi śrubami. Kiedy już naciągniecie koło tak, aby łańcuch Wam nie wisiał, zakręcacie tą śrubę, tą tutaj regulujecie i przykręcacie i łańcuch jest naciągnięty i możecie już spokojnie jeździć. Kolejna rzecz z eksploatacji takiej podstawowej to jest Wasz akumulator. Akumulator znajduje się pod siedzeniem. Aby otworzyć Wasze siedzenie, musicie włożyć tutaj kluczyk, tak przynajmniej jest w fazerze to zrobione. Po przekręceniu jest możliwość podniesienia tego siedzenia. I tu widzicie mój akumulator. Troszkę tu brudno i przepraszam Was za to, będę musiał przysiąść na tym i doczyścić. Akumulator, kiedy już nie wydoli, kiedy już nie chce chodzić i jest rozładowany, wydaje taki specyficzny dźwięk, jak chcecie odpalić, to jest takie tyk, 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 tyk.
<laughs> Takie coś. Aby zamknąć Wasze siedzenie, wystarczy docisnąć i to wszystko. Kluczyk wyciągamy. Kolejna rzecz to wymiana żarówek, które mogą Wam się w trakcie jazdy przepalić. Żarówki w fazerze są dość łatwe do wymiany, ponieważ ich miejsce do wymiany jest tutaj. Tu, nie wiem, czy to widać ładnie. Jedna, a tu jest druga. I tu możecie w dość prosty sposób mieć dostęp do Waszych żarówek. Czyli powiedzieliśmy już o płynie chłodzącym, powiedzieliśmy o oleju, powiedzieliśmy o paliwie, naciągu łańcucha. Skoro już powiedzieliśmy o tych rzeczach, możemy powiedzieć o kolejnej, jakiej są opony. Na co zwracać uwagę? Słuchajcie, opony nie mogą mieć żadnego uszkodzenia w formie jakiegoś wydartej, wydartej gumy. Muszą być odpowiednio ustawione, jeżeli chodzi o założenie. Nie przejmujcie się tym, że bieżnik tutaj wygląda, jakby był ustawiony w nie w tą stronę. Tak musi być. Tak musi być, to chodzi o rozprysk wody, o to, żeby woda Wam nie trafiała bezpośrednio z przedniego koła na tylne. Więc tutaj woda rozpryskuje się na boki, tutaj woda rozpryskuje się prosto do tyłu. Jakbyście mieli tak samo założony bieżnik jak tutaj, to woda trafiałaby Wam prosto pod tylne koło. To, o czym warto wiedzieć, a co rzadko jest pokazywane, to to, że opony w motocyklu są bardziej wrażliwe na złe ciśnienie, jak w samochodzie. Gdzie jest mój wentylek? Jest tutaj. Słuchajcie, tu macie wentyl do pompowania waszej opony. W instrukcji motocykla możecie sprawdzić sobie, jakie powinno być konkretne ciśnienie, jeżeli chodzi o napompowanie. Jest to ważne dlatego, że jak macie za mało albo za duże ciśnienie, to będziecie albo skakać jak bardzo twarda piłka po drodze i opona nie będzie się trzymała, albo będziecie mieli flaka i opona również nie będzie się trzymała drogi. A jak widzicie w samochodzie, jeżeli nawet macie cztery flaki, on jakoś pojedzie, nie przewróci się na bok. Jeżeli chodzi o wasz motocykl, to może się pojawić bardzo duży problem. Tak więc powinniście raz na jakiś ruski rok, czytaj miesiąc, dwa, kontrolować ciśnienie, chyba że jesteście go pewni. I tak jak mówiłem, opona nie może mieć żadnych uszkodzeń, nie może mieć widocznych wyłamań. Jeżeli Wam gdzieś się przebije, coś się wbije w nią, opony powinno się wymieniać. No, w samochodzie jak jeździcie z gwoździem i o tym nie wiecie, to dopóki nie ma flaka, dopóki Wam nie strzeli ta opona na drodze i nie jedziecie sto pięćdziesiąt, to takiego zagrożenia typowego nie ma. Ale jeżeli opona w motocyklu zacznie Wam w drodze łapać flaka, to może się to naprawdę źle skończyć. No, tu jesteście na dwóch kołach przy prędkości sześćdziesiąt na godzinę bez dobrego stroju ochronnego. Może to się skończyć naprawdę dużą tragedią. Tak więc jak widzicie, Jeżeli chodzi o taką eksploatację, płyny i tym podobne, to już większość rzeczy wiemy. Filtry są poukrywane, wasze gaźniki, świece. No tutaj, jeżeli ktoś nie ma jakichś większych podstaw, jeżeli chodzi o silniki, to raczej sam nie powinien tego robić. Ja to zostawiam innym, ale myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o część drugą. Tarcze i klocki, gdzie są, każdy widzi, ale może powiemy, skoro to jest poradnik dla początkujących. Tu macie swoje tarcze hamulcowe. Jest to najdroższa część, jeżeli chodzi chyba o sprzęt w moim motocyklu, bo takie tarcze kosztują około osiemset złotych sztuka. Klocki hamulcowe znajdują się gdzieś tutaj w środku. Tak słoneczko świeci, więc nie wiem, czy ja Wam to dobrze pokażę. Ale znajdują się tutaj. Hamulce są bardzo, bardzo ważne i są zarówno jednocześnie bardzo, bardzo mocne w tym motocyklu. I to jest ważna rzecz, którą, na którą powinniście zwracać uwagę, czy tarcza ma ranty, czy nie bije przy hamowaniu. Jeżeli takie rzeczy się dzieją, powinniście szybko to kontrolować i lecieć na jakąś wymianę. Macie też tylną tarczę hamulcową, która również jest wyposażona w tłoczki i klocki hamulcowe. Macie swój amortyzator, który ma miejsce, jest umiejscowiony tutaj z tyłu, jakby pod siedzeniem. Można go regulować w większości motocykli, u mnie też jest jakaś regulacja, ale ja już ustawiłem to raz na początku i nigdy więcej tego nie ruszałem. Macie swoje żarówki, które wymieniacie bezpośrednio już w kierunkach. Jak macie nowsze jakieś LEDowe kierunki, no to tam już ciężko jest mi powiedzieć, jeżeli chodzi o wymianę. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz przypominam, subskrybujcie kanał Zwyczajny Facet i zapraszam Was do poprzedniej części, w której to wyjaśniłem, jak wygląda ułożenie wszystkiego na kierownicy, co się z tym robi. A teraz już zapraszam Was na kolejną część, która powinna pojawić się na kanale wkrótce. Na razie, cześć!